Zwolnienie z WF-u w ESKA ROCK. Ćwiczeń unikają Kuba Wojewódzki i Agnieszka Szulim.
Gol! Gol! Włodzimierz Lubański wykorzystuje kiks. Bobby Moore'a, piłka odbija się od
To se Newrati, to jest historia. Tak już nie będzie. Tak było, głównie dlatego, że ten kiks był Bobby Moore'a. Nie wiem, czy słyszałeś, pan powiedział, kiks podał do Bobby Moore'a, Latoszewski.
W jakim to jest języku? Możesz mi wytłumaczyć?
Latoszewski to jest połączenie Laty i Lubańskiego i Tomaszewskiego.
No.
Latoszewski strzelił, Polska-Anglia. Może zacznijmy od wymienienia powodów, dla których warto oglądać mecz na Wembley. Gramy o honor, o godność, o dumę narodową, o awans, o mundial, o wszystko, o pietruszkę.
To słuchaj, sporo powodów.
No, <laughs> to prawda. Gramy generalnie o to, żeby podobno jak ten mecz dobrze przegramy, to mamy taką szansę w losowaniu na Mistrzostwa Europy, że nas nikt nie wylosuje, bo będziemy w koszyku strasznie daleko.
I dostaniemy puchar do góry nogami.
Będziemy w koszyku na najwyższej półce.
Powinniśmy.
Wiesz, co jest niesamowite, że mecz z Ukrainą był zły. Bez względu na to, co mówił Darek Szpakowski, bo Darek Szpakowski opowiadał o zupełnie innym meczu, bo on siedział w piwnicy.
No a właśnie, tak. A oglądałeś go, tak?
To był zły mecz.
Aha.
To, że naszym wyszły 3 akcje, nie znaczy, że to był dobry mecz, bo nie wiem, czy wiesz, że mecz trwa 90 minut. W większości.
A ten trwał ile?
120 chyba, nie wiem. Nasi się tak rozkręcili, że żal było przerywać. To był zły mecz.
A wynik?
Wynik był taki, że 7 milionów Polaków to oglądało.
O rany. O,
I dzisiaj jest Polska-Anglia. I tak samo o 21 jestem przekonany, że 10 milionów Polaków będzie chciało zobaczyć cud.
Gol! Gol! Cudowna sytuacja, proszę Państwa!
ESKA ROCK. Zwolnienie z WF-u.